Cześć, nazywam się Karolina Jewiarz i jestem adwokatem, a dzisiaj opowiem Wam troszeczkę o zasadach ustalania wynagrodzenia przez adwokatów. Oczywiście za każdym razem te ustalenia z klientem są czynione indywidualnie, natomiast jeśli chodzi o zasady, to możemy tutaj wyróżnić takie trzy generalne. Pierwszą podstawą do ustalenia wynagrodzenia jest tak zwany ryczałt, czyli sytuacja, kiedy od razu dowiadujecie się, ile będzie kosztowało Wasze postępowanie, wszystkie czynności w nim podjęte, czyli zarówno przygotowanie pism, występowanie w sądzie, kontakt i bieżące ustalenia z Wami, kontakt z pełnomocnikiem drugiej strony. Czasami sposób wynagrodzenia, ustalania wynagrodzenia ma taki charakter, że wszystkie czynności wliczają się do tego wynagrodzenia ogólnego, a to, co jest płatne dodatkowo, to są tylko i wyłącznie rozprawy. Część adwokatów stosuje taką praktykę też głównie z tego względu, że tak naprawdę w każdej sprawie sądowej ciężko ustalić, ile dokładnie tych rozpraw będzie. Oczywiście można wyciągnąć jakąś średnią na podstawie dotychczas prowadzonych spraw, dotychczasowego doświadczenia, ale tak naprawdę w analogicznych sprawach czasami są dwie rozprawy, a czasami jest ich 12. To oczywiście zależy od szeregu czynników, częściowo od czynników, na które nie mamy wpływu, jak na przykład obecna sytuacja związana z epidemią, a czasami jest to wprost pochodną zachowań i działań drugiej strony albo świadków. I to jest ta pierwsza metoda, czyli metoda, nazwijmy to ogólnie, ryczałtowa. Druga metoda to ustalanie wynagrodzenia na podstawie stawki godzinowej, czyli ustalacie ze swoim pełnomocnikiem, ile wynosi jego wynagrodzenie za godzinę pracy i wówczas w toku postępowania wszystkie czynności, które są przez Waszego pełnomocnika podejmowane, są liczone, fakturowane i na tej podstawie właśnie jest ustalane Wasze wynagrodzenie pełnomocnika, które jesteście zobowiązani zapłacić. I tak naprawdę trzecią metodą jest tak zwane wynagrodzenie na zasadzie success fee, czyli dodatkowy procent za wygraną sprawę. I tutaj nad tym punktem chciałabym się skupić szczególnie, ponieważ mam wrażenie, że powszechnie przyjmuje się, że dopuszczalne jest zawarcie takiej umowy, na mocy której adwokat, czy zresztą radca prawny ma dokładnie takie same zasady, może mieć ustalone wynagrodzenie wyłącznie w oparciu o to, czy daną sprawę wygra, czy przegra. Natomiast zasady etyki, zarówno adwokackiej, jak i zasady etyki radcy prawnego, takiego działania zabraniają. To znaczy nie możecie zawrzeć ze swoim pełnomocnikiem umowy, na mocy której Jego wynagrodzenie będzie uzależnione w 100% od wyniku sprawy. Oczywiście możecie zastrzec w umowie, że na przykład w przypadku pozytywnego dla Was wyniku sprawy wynagrodzenie adwokata będzie miało charakter dodatkowy. Natomiast zawsze musi być jakieś to wynagrodzenie bazowe, do którego ewentualnie w przypadku pozytywnego rozstrzygnięcia sprawy może być doliczona kwota prowizji. To są tak naprawdę najczęściej występujące metody ustalania wynagrodzenia. Większość adwokatów i radców prawnych wykorzystuje w swojej praktyce w zasadzie tylko te trzy metody, także mam nadzieję, że Wam troszeczkę wyjaśniłam, jak to wygląda ze strony profesjonalnych pełnomocników. I dajcie też znać w komentarzach, jak to wygląda z Waszej perspektywy, to znaczy, jak chcielibyście się z profesjonalnym pełnomocnikiem rozliczać najbardziej? Czy wolelibyście znać tą kwotę od samego początku i zapłacić ją z góry bądź też w ratach? Czy z kolei wolelibyście rozliczać się na bieżąco w oparciu o ten czas, który dany adwokat Wam poświęci, czy też może chcielibyście zapłacić jakąś jedynie podstawę za prowadzenie sprawy, a resztę uzależnić od pozytywnego rozstrzygnięcia. Jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda z Waszej perspektywy. Zapraszam do subskrybowania kanału i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!